I zobaczmy, co ma do powiedzenia nam ciocia Zara za mm, wykonanie tego zadania.
Все, можешь спать спокойно.
Это выше моих сил.
Шантажист больше никому ничего не расскажет.
Ой, как хорошо! Вы меня просто спасли. Я вам так благодарна, и я знаю, как вас отблагодарить.
Тетя Зара, да что ты? Неудобно как-то получилось. Дважды нажились на трудностях купчихи.
Ох, я так устала.
Но с другой стороны, деньги она отдала сама.
Об этом даже думать смешно.
Не мог же отказаться.
Придется смириться.
Tak, jak się, jak to, jak dają, to bierz, Kir.
Это несерьезно.
Pewnie, ty złodzieju. No nic, to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym porozmawiamy jeszcze więcej.
Вещь полезная.
Niestety to jeszcze nie koniec tych kłopotów cioci Zary i mm, porozmawiajmy z nią o zaginionej karawanie.
Это выше моих сил.
Тетя Зара, я смотрю, у тебя в лавке как-то пусто стало.
Ох, и не говори. Я и так страдаю. Караван с товарами уже давно должен был вернуться. И что ты думаешь? Его все нет и нет. А ведь там... Только никому не говори. Не все товары законные.
Как? Ты опять торгуешь нелегальным?
А что делать? Люди этот товар хорошо покупают.
Ох, я так устала.
А мой покойный муж говорил, на риски надо меньше обращать внимание с ростом прибыли.
Об этом даже думать смешно.
Но я все равно стала ночью плохо спать.
Придется смириться.
Ну, хочешь, я могу пойти навстречу твоему каравану.
Это несерьезно.
Посмотрю, что с ним могло случиться.
И правильно, иди, сходи. И если что, ты, главное, из большого сундука мне все принеси.
Эх, слюна попахивает.
Там все самое ценное.
Зелье вещь полезная.
Tak, same kłopoty z tą ciocią Zarą. E, Kara dalej handluje tymi towarami, ale karawana, e, karawana, karawana e, została napadnięta przez tam jakiś tych i musimy się tam udać i im to i, i pomóc tej cioci Zarze.
Это выше моих сил.
E, w... No spoko, tylko jeśli by to była misja poboczna, a nie główny wątek. Bo tak to będziemy musieli jednak mimo wszystko... E, po prostu główny wątek jest zablokowany póki co i nie możemy z tym nic zrobić niestety. Ach, jeszcze jeden punkt e, to użyj kradnij i wreszcie będę mógł otwierać te beczki. A gdzie jest zaginiona karawana? Otóż zaginiona karawana jest tu, więc myślę, że przejdę przez miasto, chociaż... Hmm, zaraz zobaczymy, którędy przejdę. Myślę, że jeśli przejdę tędy, będzie to optymalna droga, tak.
Będę robił, bo łatwiej jest w ten sposób. Tak czy siak, potem poszedłem sobie tutaj drogą, aby zobaczyć tą karawanę. I proszę. Oto co zobaczyłem. Nie, akurat nie dokładnie to, ale okazało się, że trzeba zabić parę hien. E, więc jako, że nie mam żadnej broni, więc zastanowiłem się, jak to zrobić. Bez zmieniania poziomu trudności na łatwy. Ale wtedy okazało się, że ten quest jest na czas i, i wtedy przychodzą wartownicy i zabierają zawartość tego kufra. A gdy to zrobią, to my możemy już pożegnać nasze pieniądze na do widzenia, jak to mówił kiedyś Babur, i nasze towary szlak trafił. I ci strażnicy je wzięli, misja zostaje nie, została niewykonana, nieudana, tak. No i chciałem wczytać sobie grę, ale oczywiście zamiast F osiem nacisnąłem F pięć i grę zapisałem. A nie mam innego save'u, żeby, żeby to jakoś odkręcić, tak więc niestety, ale będę musiał przejść całą grę od nowa, aby wykonać tą jedną głupią misję. No cóż, tak czy siak, teraz wam pokażę, co mówi ciocia Zara, gdy misja się nie uda. Już sobie tutaj przygotowałem posiadłość Rindale'a. I proszę bardzo, ciocia Zara nas nie pochwali o zagładzie karawany.
Твои опасения оправдались.
Это выше моих сил.
Караван действительно подвергся нападению. Но мне не удалось успеть к месту его гибели до прихода стражи. Мне очень жаль. Стража нашла все нелегальные товары.
Ох, это великие силы наказывают меня за мою жадность.
Tak, może niezbyt rozbudowany ten dialog, ale lepszy taki niż żaden.
Об этом даже думать смешно.
I jak widać, nie mamy żadnej misji tutaj do pobrania. No, tak czy siak,
Это несерьезно.
e, widzimy się po tym, jak dojdę do tego miejsca na następnym razem.
Чё? Я и так устал. Интересно. Об этом даже думать смешно.
Dobra, jest ten gość, który zapala te pochodnie czarem.
Это несерьезно. Лучше бы тебе сбежать!
<laughs> Tak, i rzeczywiście nie trafił. <laughs> Tak czy siak, do, dość śmieszne to było. Taka do, nie no, dość fajna ciekawostka, naprawdę.
Зелье вещь.